Cześć, witamy was w kolejnym odcinku naszego Let's Playa z Left 4 Dead'a. Jak przypominam, gramy w mapę No Mercy. Jest to mapa z pierwszej części gry, gramy w część drugą. I ze mną w studiu jest Torinbur, czyli on.
Studio.
Słucham?
Czyli ja.
A ja jestem Mr.
Ten, który się wyleczył z 60 hapa, bo mu się należy.
X, czyli Kuba. <laughs> Tak. Kontynuujemy. Jest to przedostatni etap w tej kampanii. Myślę, że można to nazwać etapem, a mapa, no, w sumie tak.
Mapa, tak?
Zwał jak zwał.
Uch. Tyle mi zajmie przyzwyczajenie się do M-ki.
Zwał jaki jest, każdy widzi.
Na nowo.
Parafrazując księdza jak mu tam.
<laughs> Wiesz, co właśnie zrobiłem?
Nie mam pojęcia. Co właśnie zrobiłeś?
Przestrzeliłem drzwi, prawda? Zrobiła się dziura. I strzeliłem 3 razy w tą czaszkę na ścianie na plakacie, bo myślałem, że to głowa zombiego.
<laughs> Zaplamiłem ją trochę krwią, ale było widać ślady po kulach chyba na niej wcześniej. Niestety jak pojawiła się krew, to zniknęły ślady po kulach.
O.
There can be only one. Najwyraźniej.
To był headshot przez zamknięte drzwi. Znaczy otwarte, ale przez drzwi niewątpliwie.
Ej. <laughs> Właśnie eksplodowałem zombiego w powietrze. Znaczy, eksplodowałem, wysadziłem.
Nice.
Strzeliłem do niego, on tak pofrunął. I się wbił troszkę w sufit, a później opadł majestatycznie na ziemię.
Kocham MK. Kocham MK.
A tu się co robiło? Chyba nic.
Nie, tu nic nie ma. Casualowo zwiedzamy.
Myślałem.
Ćwiczę.
Okej. <laughs> Okej. A tędy się szło. Okej.
Przed dalszą częścią mapy.
Ja zabieram boty i idę naprzód.
Dobra. Jestem tuż za tobą, więc. Charger.
A ja lubię Desert Eagle'a na przykład. Ponieważ nawet na tym poziomie trudności kładzie wszystkie zombie jednym strzałem.
Mhm.
Jest to bardzo pozytywne.
To jest OP.
Tak.
Jest bardzo dobrą bronią, żeby do... Jest Charger za filarem. Trochę ciężko, trochę fail.
Na zaawans, tak widzę. Dlaczego można go strzelać po ręku? No widzisz.
No wiem, ale fail po stronie Chargera.
No w sumie tak. Schował się przed nami. Myślał, że go nie znajdziemy.
Ale to i tak lepiej niż boomer chowający się za drzewem.
Tak. To nie działa za dobrze zazwyczaj. Co my tu mamy? Zombie. Nic nowego. Poza tym? Poza tym nic.
Smoker. O.
Kapi, damn it.
Haha. Widzisz, też się trochę ćwikam. Też się trochę ćwikam.
No wiesz, no.
Ej.
Ty też byłeś pro. Dosyć parę godzin żeśmy spędzili.
Śmiałbym powiedzieć... Tak, śmiałbym powiedzieć, że nadal troszkę jestem.
Set.
Tak, około 200 godzin w drugiej części. I w pierwszej pewnie trochę więcej?
Ja miałem około 500 w pierwszej.
No, tak, bo ty grałeś...
Ale drzwi z tyłu nie zamknął nikt.
Ty grałeś w tą grę zdecydowanie za dużo.
<laughs> Solowałem kampanię na ekspercie swego czasu.
Tak. Mało produktywnie sobie wybrałeś, szczerze mówiąc. Jakbyś wybrał coś, co jest na przykład grane na jakichś turniejach.
To bym mógł na tym nawet zarobić.
Tak. No przynajmniej dostać jakieś sprzęty fajne. A. Typu, nie wiem, jakieś myszki, klawiatury co najmniej. Jakiegoś fajnego laptopa.
Mhm.
Alienware'a. Ciężkiego i wielkiego jak cholera.
Okej.
Ale zawsze.
Z kolorowymi światłami.
Z kolorowymi światłami, niebieskimi głównie. I w zasadzie.
Nie wiem, czy niebieskimi głównie. Konfigurowalnymi.
Tak?
Panie, oczywiście.
<laughs>
One się nawet nie zmieniają, można ten. Mają makra, nie makra.
Okej, mogą.
Brawo. Zoe obumiła Chargera, tfu. Zoe obumiła Francisa,
Aha.
zabijając Boomera.
Można zrobić, żeby się zmieniały w rytm muzyki na przykład? To było fajne.
No, można zrobić, są makra, nie makra, wiele gier obsługuje te światło w specjalny sposób, na
<laughs> Ej, a gdzie Francis poszedł? Chyba jeszcze... Nie, byłem tu. Chciałem powiedzieć, że jeszcze...
przykład tak, że jak ci się zmniejsza ilość zdrowia, to ci się z zielonego na czerwony robi.
Aha.
Światełka.
<laughs> Nice.
I inne takie rzeczy fajne.
Fajne, fajne. Aczkolwiek można to osiągnąć na zwykłym pececie. Na klawiaturze.
Można.
Czy ja tam byłem?
Są głównie bajery.
Czy ja tam byłem kiedyś już?
Bajery, za które się płaci jakieś 4000 ponad normalną cenę.
No tak, byłem tutaj chyba. Jakieś śmieszne przejście, którego...
Co?
Przejście śmieszne, którego nie kojarzę.
No, można tędy. Bo zombie je rozbijają i rzadko kiedy się nim chodzi.
Nie kojarzę go, nie kojarzę. No, wiem. Okej. MK. MK Cafe.
Tak. Uzupełniłem ammo właśnie.
Pilsy.
Nie.
Zombie. Standard.
Miejsce obrony numer 1.
Kaźni.
Nie.
Hehe.
Tutaj się bronisz na tym. Tutaj się bronisz w trybie survival, w sensie wiesz.
Na... Aha. No wiem, wiem. Na czas.
Na czas.
Im kto dłużej się obroni. Znaczy...
Bronisz się na czas, to brzmi trochę, jakby kto szybciej się obroni.
Nieskończone. <laughs> Tak.
<laughs>
Nie wiem, jak to miałoby działać, ale mogłoby być ciekawe.
Mogłem się spawnować skończona liczba zombie po prostu. Określona.
Tak, i ty byś za nimi biegał i je zabijał.
Miejsce obrony numer ile? I gdzie?
Uuu, celownik laserowy. Zoe ma celownik laserowy.
Celownik laserowy. Skąd?
Let's look. Nie wiem, trzeba znaleźć.
Zoe.
Zoe się nie pochwaliła.
<laughs> Nie, zdecydowanie nie.
Zoe, powiedz, gdzie znaleźć celownik.
No właśnie, to by się przydał taki feature, żeby można było bota...
Jest.
Gdzie?
Jest w pokoju na końcu korytarza po lewej, tam korytarz z windą.
Okej. <laughs> Okay. Chciałem powiedzieć, że tutaj jest 5 korytarzy i to wcale nie pomaga, ale dobra. To jest bardziej sprecyzowana podpowiedź.
Anyway, bronimy się tutaj. Z tego co pamiętam, to wszystkie ściany kurcze padają, ale chyba...
Możemy. Tutaj chyba wychodzą.
No wiem, tu tą ścianę ze zdjęciem rentgenowskim rozbijają, ale mimo wszystko do tego pokoju są dwa wejścia tylko.
Tak? No dobrze. Będą 3.
To z prawej zostaje nietknięte.
A, do tego. No do tego będą tylko 2. Nadal. Pom, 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 pom. No, Spitter. Już nie. Fajnie boty stanęły tak O, dobra. Cofnęły się. Już chciałem trash talkować na boty. Ale nie. Postanowiły jednak się wycofać. Przynajmniej Francis. Zoe nadal stoi w wejściu praktycznie.
Reloading.
Aha. Ja też. Wszystko przeładowuję. Okrzyk bojowy Zoe.
Jockey, Smoker, ja ją pilnuję, jestem tuż nad nią. To nie koniec, to nie koniec.
Też mam swój. Nie? A, w sumie. Też mam swój okrzyk bojowy.
Musicie otworzyć, otworzą się drzwi. Jockey, Boomer.
Ej no. Boty się przeze mnie przenikają. To nie pomaga.
Bo trochę przesuwają je zombie.
To nie pomaga. No mnie nie przesuwają. Jaka malownicza sceneria się tu zrobiła tak swoją drogą. Dzięki.
Trochę przeze mnie przeskoczyłeś, sorry, ale strzelałem do Smokera.
Trochę tak, myślałem, że już koniec.
Jest otwarte, więc go, go, go.
Kurczę. Ile krwi.
Już tylko specjalnie się chyba spawnują, ale...
<laughs> Za dużo gram w Minecrafta ostatnio chyba. Bo właśnie próbowałem sprintować, naciskając 2 razy W.
To jest double tap.
Tak.
Okej. A, wiesz co, oglądałem ten LAN Party Freddy View w Left 4 Deadzie.
No. Aha.
To goście przechodzili na shifcie przez kłodę na jednej mapie.
<laughs> Okej.
Znaczy na shifcie, na kucaniu.
Można i tak, można i tak. No na shifcie, no. Shiftem, nie, shiftem się chodzi.
Kontrolem się kuca. Ja mam shiftem kucanie.
Tak.
Ja mam przebindowane.
A ja nie.
Anyway. Hunter.
Powiedzmy coś ciekawego.
A, ty, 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 ty.
Można i tak, można i tak.
<laughs>
Zapadła niezręczna cisza trochę.
O 91 hapa. I apteczkę.
A ja 44 i pilsy. I apteczkę też. Czas na...
I pilsy też.
No. Tak.
Rzecz biorąc, nie straciłem ani jednego punktu hapa na tej mapie jeszcze. Więc pora jakiś stracić.
Tak, tak.
Nie martw się, w finale będzie... Finał będziemy powtarzać.
Chciałbyś o tym...
Teraz trzeba by się zastanowić, co chcemy zrobić, jak będziemy powtarzać.
Tak. Powtarzać? Nie wiem, zobaczymy.
<laughs> Tak, ale... Czy będziemy ciąć, pokazywać wszystkie próby? Zależy, ile ich będzie pewnie. Że możemy zrobić montaż nieudanych prób.
No właśnie. Tak. Nie powinieneś mówić o takich rzeczach produkcyjnych podczas nagrywania. Jestem niepocieszony.
Seriously, dostał całą serię.
O, trochę zombie. Suddenly zombies.
Wiesz po czym poznać, że sytuacja jest ciężka?
Po zombich.
Nie, kiedy strzelam serią. A, nie mogłem strzelić, bo byłeś na drodze.
Myślisz, że to przypadek? Fuck.
Przestrzeliłem język, nie dostałeś obrażeń chyba.
Nie, nie.
Nie wiem, czemu pierwszy strzał nie przestrzelił. Myślę, że w kratkę trafiałem czy coś.
Fuck.
Widziałeś to? Czy ty to widziałeś? Spójrz na moją pozycję.
Tak.
Przez ścianę.
Przez drzwi. To były drzwi.
Przez ścianę i drzwi. Możesz zobaczyć po dziurach, po kulach.
Nie.
That was pro. Aż żałuję, że ja nie nagrywam.
Sam jest. To nagrywaj.
Dostaniesz powtórkę do zrenderowania.
Też nie. A. Psst. Myślisz, że będzie mi się chciało?
Mam cię.
Myślisz, że będzie mi się chciało? Kup sobie lepszy komputer.
<laughs>
Nie po to sobie kupiłem lepszy komputer.
Nie, nie nagrywam. Trzeba włączyć oddzielnie nagrywanie.
O, charger. Haha, mój.
O, twój.
Hehe.
Twój. Dammit. Ale będę miał... Teraz będę miał więcej.
Chodź, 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 chodź.
Yes! I made it.
Okej. To co, realizujemy ostatni finał.
Uff.
A jakie jeszcze są finały?
7 specjalnych, to miałeś 6, 1 więcej, ale więcej. Jej!
No dobra, to myślę, że za jednym zamachem zrobimy też finał.
O ile nam się uda. <laughs> Pierwszą próbę finału. Finał jest dość trudny.
No tak. No to już czas na finał najwyższy.
Let's own.
Niestety, tak, lecą. Niestety ten finał jest nie za łatwy. Au, no właśnie.
<laughs> Ładny start, ładny start.
Ten finał jest niełatwy, ten finał jest niełatwy.
Tak, pojedyncze zombie nagle są w stanie nam zabrać całego hapa.
Musi... Tak.
Jak gramy, takie gramy.
Nie do końca.
Jak gramy, takie gramy.
Tak. Tak, tak. I to dlatego, że ten finał jest trudny.
Mhm.
Uwierzcie nam na słowo.
Mhm.
Okej.
Dobra.
Nothing new or interesting here.
Tak jest, tak jest. Pusto, pusto, zombie, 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 zombie.
Tylko trochę zombie.
Zaraz będzie pusto, już jest pusto. Zaraz będzie ciemno.
Zaraz będzie ciemno.
<laughs>
Okej. Au.
Sorry, strzelałem z serią do...
Nie no, to nie ty, to zombie.
Wow! Wow, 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 wow!
To zombie. A, smoker, smoker.
Wow, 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 wow.
W windzie jestem, ściąga mnie. Halo.
Nie wiem, czy widzicie, jaką tu hordę mieliśmy.
Nie wiem, dużo?
Bardzo.
Okej. To dużo.
Sorry.
Aż się uleczę.
Ale i tak byś się musiał wyleczyć, nieważne jak szybko bym cię zdjął tak naprawdę.
Nie, jakbyś mnie zdjął na tyle szybko, żebym nie stracił życia, to nie.
Tak, to nie było możliwe, biorąc pod uwagę, że byłem atakowany przez jakieś 50 zombich naraz.
Słyszałem, że jesteś pro.
Jestem pro, dlatego zabiłem zombich i uratowałem cię w międzyczasie. Mało skutecznie i mało pro. Cio.
<laughs>
<laughs> Cio.
To nie ja to powiedziałem, <laughs> zacznijmy od tego.
Mimo że przyciszyłem ostatnio grę trochę, to i tak było trochę za głośno.
Może...
I zanim słyszałem twoje krzyki o pomoc i błagania i płacze,
<laughs> Okej.
już było trochę późno.
Może granatnik. Tak swoją drogą.
Oj, oj. Granatnik na realizmie i inne takie rzeczy?
A co, on nie rozwala zombie?
Rozwala, jak najbardziej,
Odebrałem pierwszy raz, jakby co?
ale friendly fire boli.
No, w sumie. Odebrałem pierwszy raz. Nie ma niestety bomb. Jest siekiera. That's useful. Chociaż z drugiej strony.
Na krótki dystans, ale ja wolę Digla.
Właśnie zacząłem się zastanawiać nad siekierą. Ja wezmę siekierę.
Nie wiem, ja zostanę przy Diglu, tylko muszę się przyzwyczaić, żeby go używać.
Tak, to pomaga.
W sensie...
Broń działa najlepiej wtedy, kiedy jest używana.
<laughs> Nie no, bo MK też się nadaje na hordę, jak sobie staniesz.
To jest taki protip. Zapamiętajcie to sobie na przyszłość. No, dobra. Włączam.
Jak sobie staniesz i bijesz na wysokości głów zombie, tak, to kładzie całą hordę jedną salwą na dobrą sprawę.
Bijesz na wysokości, bijesz na wysokości.
Salwą. Za dużo wota.
O, katana, lepiej. Nie doceniłeś mojej zabawnej parafrazy.
Doceniłem, ale była w pół mego słowa i chciałem swoje słowo też dokończyć.
<laughs> I wyszło równolegle, jak to my często mamy w zwyczaju rozmawiać.
<laughs> Każdy swoje, ale w harmonii.
Tak. W harmonii to może dużo powiedziane, ale każdy wie, o czym mówi to drugie.
Tak.
Też... A, speed.
Słuchamy się i bierzemy pod uwagę. Tam smokera, ale nie wiem gdzie.
Dobrze, że przynajmniej od machania bronią ręczną się nie męczysz. A, tutaj by było do...
Jockey.
Ja wiem, dlaczego już szafę tutaj usunęli.
Wow!
Co?
Wow!
Co?
Skubany.
Gdzie? Gdzie?
Nic, już nie ma go.
Okej.
Zoe go zbiła. Skolbowałem go, dotknął ziemi i natychmiast się odbił od niej z powrotem.
W każdym razie właśnie sobie zdałem sprawę, dlaczego usunęli tę szafę tutaj.
Miałem nadzieję go zabić. Wiesz?
Gdyż są bronie ręczne.
Aha.
Cztery osoby z...
Już nie musisz kończyć. Znaczy, możesz kończyć dla
Tak. Tak. Cztery osoby w ciasnej przestrzeni z katanami, siekierami, czy zwał jak zwał. Czy... O, cholera.
pełni wypowiedzi.
Tak.
<laughs> Każdy swoje.
No w każdym razie sprawiłoby to, że ta plansza była bardzo łatwa.
Szczerze mówiąc, do jakiegoś składnego komentarza chaos, jaki jest wprowadzany przez Left 4 Dead'a, nie pomaga.
Nie. Smoker jest z tyłu za tym budyneczkiem.
Happy? Nie, to jest dużo budyneczków i każdy z nich ma tył, ale...
Tutaj, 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 tutaj. Tam, w tym kierunku coś patrzysz. Teraz już go pewnie tam nie ma.
Happy. Gotcha, biatch.
O, właśnie. Ej, Francis.
Tank, tank, tank.
Aha. Ja się wyleczę może, w sumie. To jest dobry moment na leczenie się w trakcie tanka, prawda?
Tak. Tylko trzeba uważać na specjalnych, którzy pozostali po hordzie.
Na tanka. O fuck. Chciałem go odpalić. No, udało mi się. Nawet...
Spaliłeś Zoe właśnie.
No, tam, Zoe. I Francisa.
I Francisa. To niedobrze, bo boty coś tam robią mimo wszystko w trakcie tych hord. Teraz jak tank umarł,
Ale się spalił się. Dobra, masz bombę? Nie masz bomby.
Zoe się spaliła.
Ta, widzę.
Mam Mołotowa. Też coś tam zadziała.
Ja wracam na wysokie pozycje.
Już jestem też z tobą.
Mhm. Ja macham kataną, więc nie spodziewa się ode mnie bardzo dużo pomocy. Działam raczej lokalnie. Jestem takim lokalnym patriotą.
<laughs> Okej.
Ej.
Mała, mała ostoja spokoju.
Tak jest.
Mała oaza.
Mogę rzucić sobie... O, Spitter, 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 Spitter.
Mała oaza krwi zombie.
Przeciągasz to trochę.
<laughs> Nie ma nic lepszego do mówienia. Poza tym jak się już zacznie,
Tak. To czasem trudno skończyć.
to można bez większego skupienia.
Uważaj na Chargera.
Charger mnie goni.
Tak, widzę. Już nie.
Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Fuck, fuck, fuck. Nie wiem, co to było. Nie pytaj.
Z mojego.
Nic konkretnego.
A, Jockey!
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Umarł?
Okej.
Już ucie. Już ucie jest.
Widzę. Fuck.
Zjadłem pilsy. Musiałem. To niezbędne dla mojego przeżycia.
I had to.
Jockey, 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 jockey. Fuck.
Tak. Fuck.
Mam mało hapa.
Ta, widzę. A ja dużo?
Jak się nie damy obumić i nie będzie hordy, to będzie chwila spokoju potem. Wiesz co, rzucę mołotowa tu nam pod wesie. A, Hunter, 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 Hunter.
Dobra.
Walną mnie z łapy społocz.
Mnie zombie biją. Fuck tank.
Jest tank, ja się leczę.
Jest, jest, jest.
A jeden zombie do mnie przyszedł od tyłu.
I zombie. Zabiłeś go? Dałeś sobie radę? Żyjesz?
Tak, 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 ale tank jest bardzo blisko.
To ja się leczę.
Nie wiem, czy mnie nie trafi kamieniem.
Wiem.
Jest do jockey.
Ups, co to
<laughs> Jockey.
Nie. To nie było.
Tank, nie rzucaj we mnie. Tank, nie, nie, nie we mnie, nie. Kurczę, we mnie. Unikałem. Jestem w tym dobry. Apparently nie bardzo.
Gdzie ten pieprzony tank?
Oj, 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 oj. You made it.
Ech. Tak.
Brawo.
Jestem twardszy niż na to wyglądam. Jestem stary i zatwardziały.
Czy ty łyknąłeś na twarz kamień tanka i przeżyłeś?
Kamień, tak. Tak? Całkiem nawet w niezłym stanie.
To bug. To bug, bo na tym poziomie on chyba powala jednym uderzeniem.
Chyba tak.
O kurczę, jockey mnie ma za budynkiem z radiem na środku.
Z budynkiem, aha.
Właśnie się wyleczyłem. Nie wiem, czy dotrę.
Okej. Nie będę na ciebie czekał.
Mam 8 hapa.
Fuck, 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 fuck.
Co cię ma?
Nie, jeszcze nic.
Nie! Jej! Wszystko przez Jockey'a, jakbyś mnie uratował szybciej.
Ha, ha, ha. Gdybyś nie dał się złapać.
Seriously.
Ha, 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 ha.
Seriously. I feel cheated. Oszukiwałeś. Na pewno. <laughs>
Tak. Dobra.
Szczerze mówiąc, ten wynik mnie nie satysfakcjonuje.
No cóż.
Restart.
Hehe.
Żądam restartu.
Nie ma takich. Dobra. To czas się powoli żegnać. Ostatnie screeny. Ostatnie screeny to nie ma sensu. Ostatni... Co to jest?
<laughs> Tank Breslow is deceased.
Co to jest? To na...
<laughs> I tylko ja przeżyłem. No więc cóż. Myślę, że to była...
Też coś. Bo nikomu nie pomagałeś, samolubie jeden. Ostoja spokoju z kataną. <laughs>
<laughs> A no właśnie.
Ech, no cóż.
Myślę, że to był owocny playthrough.
Nie można przeżyć ich wszystkich.
Nie można przeżyć ich wszystkich. A mam najwięcej boomerów. Niewiele mniej smokerów.
Też coś.
Chargerów podobną liczbę.
No i przeciągasz, przeciągasz. Miałem najwięcej specjalnych, kropka.
Ale miałem najwięcej zwykłych.
I miałem najmniej otrzymanych obrażeń, jak zawsze.
Ale niewiele mniej ode mnie.
<laughs> My się zawsze tak licytujemy, zawsze.
Z drugiej strony. <laughs> No i...
I miałeś gorszą celność. I mniej headshotów.
No dobra. Więc czas się...
<laughs> Byłem lepszy i zginąłem.
Tak, czas się pożegnać.
<laughs> Tak.
Na razie żegnam was ja, czyli Mr. X i on, czyli...
Do następnej mapy, tudzież gry.
Tak, na razie.